A dzisiaj ze mną S B T.
Siema, siema.
Siemanko, że się zgodziłeś.
Siemanko, że się zgodziłem. Żadna próba mikrofonu. Pach, pach, ziomuś.
Jesteśmy na kanale Siła w Rapie. Teraz powinienem powiedzieć, jak masz hejs, to zasubskrybuj, ale nie powiem tego. Rób co uważasz. To jest nieważne.
Ale wciśnij ten dzwonek, mordo.
Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Zajawka rap. Jak się zaczęła i, i ile lat już rapujesz?
Zajawka to się zaczęła, ziomuś, już od bajtla to czułem. To nie jest, wiesz, że coś się zaczęło, po prostu na tym rapie się wychowywałem, zawsze czułem rap, zawsze czułem hip-hop. Przemawiał do mnie. No i ile lat nagrywam profesjonalnie? Yy, pięć sześć lat. Wcześniej były jakieś podrygi, ale tego nie liczę, nie? Ale pisać teksty pisałem wcześniej już, nie?
A na jakim rapie się wychowałeś? A na jakim rapie się wychowałeś?
Mm, głównie na, na P I, na firmie, w Z D R-ach, wiadomo, nie?
A wydałeś ile płyt nielegalnie? Bo to są wszystko nielegale, tak?
Tak, wszystkie są nielegale, dokładnie. Cztery, jak widać.
A z której jesteś najbardziej zadowolony?
Wiesz, to ciężko powiedzieć, z której jestem najbardziej zadowolony. We wszystkie włożyłem serducho, we wszystkie, kurwa, w każdej jest część mnie. I, i, i myślę, że z każdej jestem zadowolony, którą wydałem.
A jak trafiłeś do T I W? Bo tam też twoje kawałki i klipy są też wydawane.
Tak jest. Yy, no jak trafiłem do tej W, po prostu co, no Wojtek grał u nas w mieście koncert, skumaliśmy się jakoś, no i tak to poszło, pykło.
A dużo już koncertów zagrałeś ogólnie? Supportów, koncertów?
Chciałbym więcej, wiesz? <laughs> Trochę pykło, no wiesz, nie jestem w stanie tego zliczyć. Bo trochę Polskę zjeździłem w tą, w tą i, i, w, i w drugą majkę, nie? Także kurwa, no myślę, że jeszcze jest trochę przede mną, kurwa.
Jesteś z tych raperów, którzy nagrywali i z T P S-em, i z Kafarem, ale z kim byś chciał nagrać takie spełnienie marzeń?
Mm.
Za mało lata nawet tych marzeń mówiłeś.
Mhm. Znaczy wiesz co, no to właśnie to, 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 to już masz odpowiedź w pytaniu, nie? Z T P S-em i z Kafarem to było moje takie, wiesz, takie jakby marzenie takie.
To się spełniło już, nie?
Tak, to się spełniło teraz.
Już nie masz nic takiego swojej ścieżki, żeby dalej.
Znaczy, znaczy ogólnie nie mam jakiegoś takiego parcia, żeby nie wiadomo z kim jakieś ten, z tymi, który, z którymi chciałem, to mam. Na pewno bym chciał jeszcze zrobić jakiś, kurde, w przyszłości kawałek z Małachem. Na pewno tak, bo go szanuję za, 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 za twórczość i w ogóle. No i myślę, że no, to tylko tyle, no z Małachem na pewno bym chciał zrobić numer. Pozdrawiam Małach.
Teraz zaczniemy o płycie, tylko że przerwę najpierw.
O której płycie?
Najpierw powiemy o tej płycie przedostatniej.
<laughs>
Nie przez przypadek, tak?
Nie przez przypadek. Tak, to jest płyta z O W R-em.
Z O W, z O W R-em, tak? I ona była bardzo mało promowana.
Była mało promowana, ogólnie ta płyta długo powstawała. No i co, no najważniejsze, że wyszła ta płyta i, i wiesz, no.
A między tą płytą a de facto ile miesięcy?
Kurde, nie jestem w stanie ci powiedzieć dokładnie, bo, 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 bo tego nie liczę.
Ale z parę miesięcy tylko, nie? Różnicy było, nie?
Ogólnie to było tak, że to wyszło w dwa tysiące dziewiętnastym pod koniec, a ta wyszła teraz przyszły w, w marzec, kwiecień, tak?
Tak, tak.
Czyli to masz parę miesięcy raptem, no.
Pół, z pół, z pół roku, nie?
Tylko mówię, no ta płyta była dużo wcześniej zaczęta, zaczęliśmy ją robić i, i długo to trwało, tak? Z Jarsonem tutaj po prostu wszystko szybciej jakoś sprawniej szło, jakoś bardziej, wiesz, żeśmy się zwarunkowali.
Teraz, no właśnie teraz o tej płycie ostatniej.
Mhm.
Ja, pierwsze pytanie takie moje osobiste.
No.
Czemu nie jest legal ta płyta?
Czemu nie jest legal? Bo jest nielegal.
No właśnie, ale powinno być legal, bo jest tak tymi, no nawet sami goście na płycie, to jest pierwsza liga rapu.
<laughs> No wiesz, ja się cieszę z tego, co jest. Po prostu dla mnie to nie ma znaczenia, czy to jest legal, czy nie. Ważne, żeby, kurde, ci, co to doceniają i co to słuchają.
A z Jareckim jak się poznałeś, że się wam udało tą płytę zrobić?
Z Jareckim jak się poznałem, napisał do mnie, czy mu się dogram do numeru po prostu, wiesz, i tak od pierwszego numeru jakoś ta współpraca tak pykła fajnie, że, że, że już widzieliśmy, kurde, efekty po pierwszym numerze. Jeden, drugi, trzeci, czwarty numer wspólny, aż stwierdziliśmy, że zrobimy płytę po prostu, tak? No i widzisz, no, masz efekty, mówisz, że jest bardzo dobra.
Jest bardzo dobra, słuchałem ją.
<laughs> Także
Dobra, nie będę mówił ile razy słuchałem, bo to
no powiedz, powiedz, no nie wstydź się.
z dwadzieścia?
<laughs> Uuu, dwadzieścia?
dwadzieścia jeden.
No teraz to jesteś skromny chyba.
Dobra, mniejsza z tym.
<laughs>
Dużo jest bitów na tej płycie B dwa Beats.
Bitu Bitsa, tak, dokładnie. Pozdrawiam Bitu. Yy, no co mogę powiedzieć o tym człowieku? No to jest, to jest kurde, ma duży, bardzo duży wkład ma w to, co robimy. Yy, sam zresztą widzisz, nawet na, tak, już na każdej płycie on jest już jego produkcja.
Wcześniej było, tak, tak.
I, i co, no bardzo podchodzą mi jego bity, tak, rozumiemy się dobrze i, i dlatego to działa, no.
Dobra, a następna płyta będzie sol-, solowa, czy może z Jareckim część druga?
Kurwa, za dużo bym ci zdradził, ziomek, ej. No. <laughs> No powiem ci tak, na pewno jest coś w planach. Yy, z Jarsonem, nie? <laughs> Także kurwa, no już ci powiedziałem.
Będzie? To dużo powiedziałeś, no.
No na razie, no, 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 tyle co powiedziałem, niech będzie, nie?
Legalna?
Tego też nie wiem, z, z, ziomek dalej jest pytanie.
Dobra, dobra, teraz już nie chcesz, dobra.
<laughs>
Co sądzisz o nowej szkole rapu?
Nowa szkoła, to kogo masz na myśli od razu?
Nowa szkoła rapu, co tu się teraz dzieje?
Czyli, ci, ci, czyli kurwa, no nie wiem, o kogo ci chodzi, o tych...
B D S, Paku.
Czyli powiem ci tak, ja się, ja, ja ogólnie się jakoś nie ten, nie idę za tą modą, kurwa, się jakoś nie wdrażam w to, co oni robią, robię swoje, nie słucham ich muzyki przede wszystkim, kurwa, i dlatego nie, nie mi to oceniać, wiesz, to mnie nie jara po prostu i tyle. Niech robią sobie, ja powiem ci tak, każdy niech sobie robi co chce i tyle, no.
A słyszał...
I będzie najlepiej.
A teraz te pytanie wymyśliłem. A, o, a słuchałeś kawałku Pato in, Inteligencja?
Pato inteligencja? Nie.
Mata.
Mm.
Chuja mata, nie?
Nie, to dobrze. No to nie, myślałem, że słuchałeś i byś coś o tym powiedział. Nie wiesz, nie, nie pytam dalej. Dobra, dobra.
A ma to chyba dobrze, że nie słyszałem, co? Czy, czy, czy nie, czy coś straciłem, <laughs> kurwa, bo nie wiem.
I, jeśli ja mam czterdzieści lat, to dobrze, że tego nie słyszałeś.
<laughs> No to bardzo widzisz, bardzo dobrze, że kurwa.
Numerem jeden dla ciebie w damskim rapie jest.
O kurwa, dobre pytanie. Numerem jeden? No to chyba, no nie wiem, no jak dla mnie, no to Kara. Na pewno pozdrówki Kara.
Pozdrówki Kara.
Yy, za...
Rok temu już żeśmy się umawiali na wywiad, może kiedyś wyjdzie.
Leci dobrze, naprawdę, nie powiem. No i myślę, że Taksita też, nie? Bo przecież też mamy...
Masz kawałek z nią.
Tak, no i to nie, i, i to nie jeden też jestem na jej płycie, tak, wiadomo.
Czekałem. Taksita czekamy.
Pozdrówki też Kasia. No i co, to w sumie ta dwójka, nie? Jak dla mnie. Reszty nawet nie słucham nawet, ci powiem, nie, nie kojarzę, nie słucham i, i tyle.
Arena? Nie, nie wiesz. Dobra, teraz te pytanie. Teraz jest modne w polskim rapie. Raperzy występują w M M A, w klatce.
Mm.
Co o tym sądzisz? Miałbyś okazję, wystąpiłbyś?
Czy ci powiem, co o tym sądzę? No jeżeli wiesz, to jeżeli kurwa jest raper, który to czuje i który, nie wiem, jakoś tam trenuje w jakiś sposób, tak, w sport i kurwa chce się sprawdzić, to czemu nie, nie?
Sport.
Nie, nie mówię, żeby to jakaś było jakieś kurwa yy... Czekaj, nie wiem jak to powiedzieć teraz, żeby to było jakiś taki kurwa, wiesz, jakaś fame, żeby, żeby walka dla fame'u czy cokolwiek, tylko po prostu, żeby się sprawdzić sportowo i, i, i w tym być, nie?
Aha.
No jeżeli na takiej zasadzie, to jak najbardziej, nie? Myślę, żebym chciał się sprawdzić, kurwa.
A plany? Co ciebie, gdzie cię gościnnie może dograsz? Widziałem zegar, tak? Żeby się nie pomylił, tak?
No to do zegara to już się dograłem, tak? Ziom, ziomeczek ode mnie z miasta.
Dograłeś się, jest od paru dni, od paru dni jest kawałek.
Pozdro zegarek. Tak, dobrze, no.
Gdzie jeszcze cię można usłyszeć?
No ziomuś w podziemiu, nie? Także kurwa, co na pewno u Schneidera, yy, do Schneidera dograłem dogrywkę. Yy, do, do Olgierda dograłem też dogrywkę. Do... No ci powiem, ziomek, teraz to ja ogólnie mam dużo tych dogrywek, tak, i teraz ciężko mi powiedzieć, kurwa, wiesz, do kogo ten, po prostu na bieżąco coś dochodzi, nie?
Dużo dogrywek, no, no, no.
Nie, do, nie nagrywam tam z każdym, ale po prostu jak kogoś tam kojarzę, bo przede wszystkim jak mi siądzie ten numer, to to wtedy wjeżdżam i, i tyle, no. Ale z projektem też nielegal, mamy coś w planach, wiadomo, no i, i, i do Chamskiego Bruku też zwroteczkę walę.
Nas... Aha, super. O, dobra, dobra.
No jest, ale ogólnie podziemie, same podziemie, nie?
Dobra, teraz następna płyta, tam zdradziłeś, że będzie z Jareckim część druga.
No, no nie do końca zdradziłem, ale już powiem, już ciągnie mnie za słowo, za język.
A, a jest, a jest szansa, że Jarecki też tu zas, zasiądzie, bo dostaje dużo wiadomości, czy będzie z Jareckim.
No muszę... Musisz, musisz napisać do ziomeczka, mi się wydaje, żeby się zgodził.
A będzie to oglądał?
Czy, czy Jarek to będzie oglądał?
No.
Jarek chyba na pewno to będzie oglądał, nie?
Jarek!
<laughs> Jarek, jak to oglądasz, musisz tutaj, musisz tutaj zasiąść, kurde.
Jarek! S B T po ciebie podjedzie? Wpadnijcie.
Tak.
Siemanko, że się zgodziłeś.
Siemanko, że się zgodziłem, pozdrówki.
Dzięki. Dziękuję za wywiad.